Dzień dobry, nazywam się Wojciech Wolański i jestem autorem książki Landsberg - Górowskie opowieści. Troszkę postaram się Państwu poopowiadać o tym, o tej książce, o okolicznościach jej powstania. Mieliśmy się, co prawda, spotkać osobiście po świętach wielkanocnych, ale niestety z powodu epidemii, która dotknęła nas wszystkich, jest to niemożliwe, więc mówię do Państwa z mojego domu na Warmii, a raczej w Natangii, którym mieszkam od czterech lat. Mieszkałem wcześniej w Gdańsku przez całe lata. Tam zbudowałem dom, posadziłem drzewa, spłodziłem syna i myślałem, że zostanę tam na zawsze. Niestety jednak życie mi się troszkę pozmieniało i w pewnym momencie przeprowadziłem się tutaj, na warmińską wieś, w okolice Górowa Iławeckiego. Było to cztery lata temu, w dwa tysiące szesnastym roku. Kupiłem tutaj stare siedlisko, stary niemiecki dom, który wraz z moją aktualną małżonką wyremontowaliśmy i, i mieszkamy tutaj teraz szczęśliwi. Skąd taki pomysł na przeprowadzkę na wieś? Ja jestem z zawodu informatykiem, webmasterem, programistą, więc mogę pracować gdziekolwiek, bylebym miał dostęp do internetu. Więc, a cenię sobie spokój, ciszę i, i, i kontakt z przyrodą. Być, prawdopodobnie to była taka główna przyczyna przeprowadzki na wieś. Chęć po prostu ucieknięcia od, z wielkiego miasta, od tłoku, od, od hałasu, pędu i zamieszkanie tutaj na tej pięknej warmińskiej wsi. Pierwszy rok, który tutaj spędziliśmy, no to praktycznie był to szaleńczy rok, w którym remontowaliśmy nasz dom. To jest w ogóle inna historia, ją opisaliśmy w naszych dwóch książkach Dom pod bocianem, które, które, które jakby powstały tuż po zakończeniu remontu. Kiedy już tak okrzepliśmy, kiedy zapuściliśmy, zaczęliśmy zapuszczać korzenie w tej warmińskiej ziemi, zacząłem się interesować historią lokalną. No nie była dla mnie, nie była to nowa rzecz w sensie interesowania się historią, gdyż kiedy już wtedy, kiedy jeszcze mieszkałem w Gdańsku, to bardzo mocno interesowałem się historią Wolnego Miasta Gdańska, tego drugiego Wolnego Miasta Gdańska, czyli z lat dwudziestych, trzydziestych zeszłego wieku. Pisałem nawet wtedy taką książkę Gerard Hein, powieść sensacyjno-kryminalną. Nie dokończyłem jej jeszcze, gdzieś niestety zaległa ona w szufladzie. Być może do niej wrócę. Także mm, to zainteresowanie historią lokalną to, to było coś, jak gdyby tą tutejszą historią lokalną, to było jak gdyby kontynuacja moich wcześniejszych zainteresowań. A skąd tu informatyka, technokraty, kogoś bardzo zajmującego się technicznym zawodem, takie zainteresowania humanistyczne, bym powiedział. Myślę sobie, że jest to taka dla mnie odtrutka na, na po prostu ten mój bardzo techniczny zawód. E, zajmowanie się czymś zupełnie innym, tą historią jakąś. Notabene powiem Państwu na marginesie, że w liceum miałem najgorsze oceny z historii, nie cierpiałem historii, także <laughs> po latach mi się to zmieniło. Na wsi się żyje zupełnie inaczej. Ten slow life wiejski jest zupełnie inny od tego, o czym się mówi o tym slow life, czyli tym powolnym życiu w mieście. Mieszkając tutaj w tych, w domu ma się więcej czasu. Nie muszę jeździć do pracy. Pracę mam jak gdyby w domu, w swoim małym gabinecie. Także, także mam znacznie więcej czasu, żeby się zająć tym swoimi pasjami. Głównie, głównie, głównie najpierw zacząłem od badania historii tego domu, w którym się znajdujemy w tej chwili, w którym ja się znajduję, a Państwo po części wirtualnie. Dom został zbudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Myślę, że może nie tyle zbudowany, co przebudowano starszy, znajdujący się tutaj od tysiąc osiemset siedemdziesiątego mniej więcej roku dom. Zacząłem szukać informacji o poprzednich właścicielach, tych przedwojennych. <clears throat> Udało mi się troszkę tych informacji uzyskać, aczkolwiek nie są one jeszcze potwierdzone, więc nie będę się w to wgłębiał. Szukając tych informacji, zacząłem niejako obwąchiwać pobliskie miasteczko, które się mieści od nas w dwa kilometry w linii prostej, a mianowicie Górowo Iławeckie, które przed wojną nazywało się Landsberg. No i powiem szczerze, szanowni Państwo, że ukazał się przede mną jak gdyby obraz niesamowity, niesamowitego miejsca na ziemi, które miało to szczęście, że przetrwało praktycznie nienaruszone drugą wojnę światową, gdyż zabudowa górowa Landsbergu w siedemdziesięciu czy nawet osiemdziesięciu procentach to jest przedwojenna zabudowa, cały układ architektoniczny.
Domy, które kiedyś tam zbudowano, stoją do dzisiaj. Stoi ratusz zbudowany, czy raczej przebudowany w tysiąc osiemset czterdziestym którymś roku i całe okoliczne uliczki. Stąd niesamowity klimat tego mało znanego miasteczka, które <clears throat> naprawdę jest jak dla mnie taką perłą. Więc zacząłem róż szukać po internecie, jako że internet jest moim narzędziem pracy, zajmuję się nim zawodowo, więc to szukanie szło mi łatwiej niż wielu, wielu innym osobom. Zacząłem szukać informacji o Landsbergu i znalazłem bardzo dużo dokumentów źródłowych, zdjęć. Im bardziej szukałem, tym coraz więcej znajdowałem. Trafiłem na dwie książki bardzo istotne o historii tego miasteczka, mianowicie książkę napisaną przez Manfreda Grossa Mieszkańcy i domy, gdzie opisuje właśnie wszystkie, wszystkie domy, które się znajdują w Górowie i opisuje losy po części mieszkańców związanych z tymi domami. Drugą taką pozycją, która pozwoliła mi poznać bardzo wiele z, z, z losów tego miasteczka, to była kronika miejska. Usłyszałem, czy raczej przeczytałem, że istniała takowa, prowadzona w, praktycznie przez cały dziewiętnasty wiek. Na nią składały się trzy wielkie, grube księgi. Zaczęto ją prowadzić w tysiąc osiemset bodajże dwudziestym którymś roku. Zaczął to robić pastor Kopp. O tym zresztą piszę w mojej książce. Ta kronika, jak mi się udało ustalić, widziałem jej jakieś tam zdjęcia. Niestety po wojnie, była tu po wojnie, ona przetrwała wojnę, i ale została w latach pięćdziesiątych w jakiś sposób wywieziona z Górowa wtedy już i znalazła się w Verden, w mieście partnerskim Górowa, w okolicy którego mieszka bardzo dużo byłych, czy mieszkało, bo już niestety teraz ode-, już odeszli z tego świata. Mieszkało bardzo dużo mieszkańców byłego Górowa. Więc jest, jest tam ta kronika, niestety nie udostępniają jej praktycznie nikomu, ale miałem to szczęście, że otrzymałem od jednego z mojego znajomego odpis tej kroniki wykonany przez córkę ostatniego burmistrza Landsbergu, starszą panią, też już chyba nie żyje niestety. Odpis ręczny, który, który sporządziła. No i zacząłem to tu przepisywać, przepisywać jak gdyby na komputerze. Była to bardzo Benedyktyńska praca. Znam język niemiecki. Zacząłem się go uczyć, co prawda w dość późnym wieku, bo mając czterdzieści pięć lat, więc to już niestety troszkę ciężko idzie. Jak się go zacząłem zresztą, no, tak ciekawostka powiem, uczyć, to nie sądziłem, że mi on się przyda właśnie po to tutaj, żeby badać tą historię, no ale widocznie tak, tak się miało stać. Więc zacząłem tą kronikę przepisywać. Nie było, tak jak powiedziałem, to łatwe, ponieważ i charakter pisma tej pani nie był za czytelny, poza tym no jednak to, to była stara taka niemczyzna. Przepisałem tego trzydzieści stron i wtedy coś mnie podkusiło, żeby napisać do pana Manfreda Grossa maila, przedstawiając się, pisz, mówiąc, że kim jestem i że piszę książkę. I po jakimś czasie on mi odpisał, że bardzo fajnie i tak dalej. I jeżeli ja to piszę i robię, to on może mi przesłać w P D F-ie kronikę miejską. I tak oto dostałem tą kronikę w sposób w postaci drukowanej, w postaci elektronicznej, dzięki czemu już było mi znacznie łatwiej badać tą historię. Inny element, który bardzo mi się przydał przy rekonstruowaniu losów tego miasteczka, i zwłaszcza ludzi, to były dane z Urzędu Stanu Cywilnego, księgi związane z urodzeniami, z, ze ślubami i z, z, ze zgonami. One ocalały, jak gdyby po wojnie zostały zawiezione, umieszczone w archiwum akt, Państwowym Archiwum w Olsztynie. I ktoś zadał sobie trud i przepisał, bo to nie jest łatwe, to Państwu powiem, te, te, te zapisy z tych ksiąg, gdyż pisane są taką kaligrafią niemiecką, tą tak zwanym Kurrentschriftem czy Suterliną. Zadał sobie trud i przepisał je w postaci tabelarycznej. No więc jak to było już w postaci tabelarycznej, to ja swoimi narzędziami informatycznymi zrobiłem z tego arkusz kalkulacyjny z możliwością filtrowania, dzięki czemu umieściłem jak gdyby w jednym wielkim pliku informacje o od mniej więcej roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset trzydziestego o wszelkich osobach, mieszkańcach tutaj właśnie o, o ślubach, o, o urodzeniach, o zgonach. W tych, w tym arkuszu są też informacje o zawodach, jakie wykonywali, o imieniu rodziców i tak dalej, i tak dalej, czyli te takie typowe dane e, cywilne. Dwa lata temu założyłem profil na Facebooku Górowskie Opowieści, gdzie po prostu zacząłem umieszczać te wszystkie informacje.
Coraz więcej mieszkańców wchodziło, czytało, bardzo się to spotkało z takim dobrym przyjęciem, miłym. Tych informacji było coraz więcej, więcej. Początkowo głównie opisywałem e, historię miejsc, domów, e, kościołów, e, ratusza. <clears throat> A w pewnym momencie jeden z moich znajomych e, podczas naszej rozmowy mówi: słuchaj, ale w tych domach mieszkali ludzie. Może byś tak spróbował dotrzeć do ich losów, co się z nimi stało. I to było takie, powiedzmy, zabłysła we mnie taki wtedy właśnie pomysł, żeby właśnie postąpić w ten sposób. Jednocześnie zbiegło się to z tym, że otrzymałem, czy raczej znalazłem w internecie pewne charakterystyczne zdjęcie wykonane prawdopodobnie przez konserwatora zabytków. Tu spojrzę, żeby nie pomylić nazwiska. Pod koniec, miało to miejsce pod koniec dziewiętnastego wieku, prawdopodobnie w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym albo trochę później, pan Adolf Bütlicher został mianowany prowincjonalnym konserwatorem zabytków Prus Wschodnich. I wtedy w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym wykonano inwentaryzację wszystkich zabytków tutaj w tych miasteczkach Prus Wschodnich. Powstało takie dziewięciotomowe opracowanie ze zdjęciami. Wykonano do niego osiem tysięcy fotografii na szklanych płytach negatywowych, takiego dużego rozmiaru. Te zdjęcia już od dawna krążą po internecie, część ich, ale do mnie trafiło zdjęcie, które jest umieszczone akurat w książce tutaj, to jest to zdjęcie, w dość dużej rozdzielczości, więc powiększając je na moim monitorze, mogłem praktycznie spojrzeć na twarze tych ludzi. I wtedy postanowiłem, że zacznę dom po domu, pierzeja po pierzei, starać się dotrzeć, no może nie tyle dotrzeć, co po prostu znaleźć informacje o tych ludziach. Zacząłem od domu Bernarda Lewina, potem pana Bucza, potem kolejne domy, jak gdyby, które część z nich do dzisiaj zresztą istnieje. I tak dom po domu opisałem historię tych ludzi i to właśnie się znalazło w tej książce, w pierwszej części. To, co mi się udało ustalić. Myślę sobie, że dzięki temu jest ona znacznie bardziej ciekawa, niż gdybym tylko opisywał same miejsca. Powiem szczerze, że opisując losy tych ludzi, no, mógłbym zaryzykować stwierdzenie, że zacząłem darzyć ich sympatią, mimo że oni tak naprawdę już dawno odeszli, gdyż, gdyż zobaczyłem, że to są tacy sami ludzie jak my.
Tacy sami, może mówiący innym językiem, ale tak naprawdę żyjący takimi samymi emocjami, radościami, smutkami, obawami, starający się żyć dobrze, godnie, uczciwie i którzy niestety potem zostali poddani takim, a nie innym wydarzeniom, gdy przyszła pierwsza, potem druga wojna światowa. Czy te niemieckie losy tego miasta, czy pruskie losy miasta w jakikolwiek sposób wpływają na, na to dzisiejsze Górowo? Nie wiem. Na to pytanie troszkę nie umiem odpowiedzieć. Książka spotkała, spotkała się z, z bardzo ciepłym przyjęciem aktualnych mieszkańców. Oni po prostu nie wiedzieli, mimo że żyli w tych, w tych domach, żyli jak gdyby na tym, w tym samym teatrze, tak można powiedzieć, w który ktoś tam kiedyś zbudował, to nie znali losów tych ludzi, nie znali, powiedzmy, tego, kto tu był przed nimi. Mój znajomy Andrzej, gdy przeczytał już książkę, to powiedział: wiesz co, ja się bardzo cieszę, żeś ty ją napisał, dlatego że teraz po jej lekturze, czy nawet chodząc z nią po rynku, po tych miejscach, które znam od dzieciństwa, zupełnie inaczej patrzę na, na, to, na te domy, na te miasteczka, bo wiem, że tam mieszkał kapelusznik, tu mieszkał kupiec kolonialny Lewin Ber, tutaj mieszkał, powiedzmy, pan Schmidt, więc zmieniło to zupełnie optykę mojego spojrzenia na, na, na te, na te miejsce, które kocham, które, powiedzmy, no, jest moim heimatem, czy moją małą ojczyzną. Podczas pisania tej książki pozna- doznałem po raz drugi takiego uczucia, które miałem, które już poznałem jak gdyby pisząc o Gdańsku, że kiedy ja wnikałem w losy tych ludzi, te zdjęcia, to częstokroć, gdy odwiedzałem to, to, to miasteczko, bo jest on, jak gdyby trzeba było coś pojechać, załatwić na zakupy, że czułem się jak gdyby na styku dwóch czasów. Z jednej strony aktualne miejsce, a z drugiej strony tamto miejsce, gdzie to się jak gdyby mieszało. Żyję oczywiście w tym aktualnym Górowie, ale, ale ta historia też na mnie samego wpływa i powoduje, że inaczej patrzę. Czy ta książka mm, spowoduje to, że Górowo, że Landsberg stanie się bardziej znany?
bo naprawdę jest to mało znane miejsce. Bardzo bym chciał. Bardzo bym chciał, bo on jest tego wart. To jest taka perła, która, która tutaj jest. Jest to jedno z niewielu chyba miasteczek na Warmii Mazurach, które zachowało się w takim stanie, oprócz Ornety, powiedzmy, czy Reszla. Niestety inne, inne zostały doszczętnie praktycznie zniszczone. Leży bardzo blisko Lidzbarka Warmińskiego, miejsca, które, które jest bardzo znane turystycznie. Jest to raptem dwadzieścia minut drogi samochodem na północ, więc fajnie by było, gdyby właśnie osoby odwiedzające Lidzbark Warmiński, czyli dawny Heilsberg, wyskoczyły chociaż na chwilę do, do Górowa, żeby je poznać. Naprawdę jest one tego warte. A jakie mam plany na przyszłość? Hmm. Nie wiem, czy napiszę jeszcze jedną książkę o Landsbergu. Być może, bo już dodatkowe informacje zdobyłem, które, które mógłbym umieścić. Kontynuację, zwłaszcza kontynuację na przykład losów niektórych bohaterów. Opisuję tutaj losy rodziny Reimerów, ostatniego właściciela takiej bardzo pięknej kamienicy na rynku. Podczas pisania książki znalazłem informację, że on został w Górowie do lat pięćdziesiątych, ale nie było to potwierdzone w pełni. A jako że starałem się umieszczać w książce tylko potwierdzone informacje, do których miałem pewność, no to nie umieściłem tego, ale parę miesięcy później otrzymałem jego pamiętnik. W dwóch zeszytach szkolnych, naszych już takich polskich, opisał swoje losy od momentu stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do połowy lat pięćdziesiątych, kiedy zmarł i został pochowany na cmentarzu. Być może po prostu stanie się to częścią przyszłej książki. Ale zainteresowałem się też nie tylko samym Landsbergiem, ale także okolicą, przepiękną okolicą, dawną Natangią, czyli Natangen, bo to już tak naprawdę, muszę Państwu powiedzieć, nie jest Warmia. Warmia się kończy za Lidzbarkiem kawałek dalej. Jest takie miejsce charakterystyczne, dawny przejazd kolejowy, ciut dalej, jak gdyby na rzeczce była granica między Warmią a tą Natangią, dawną krainą. Był to środek Prus Wschodnich, stąd jest niedaleko do dawnego Królewca. Było tu mnóstwo folwarków, majątków, pałac w Dzikowie Iławeckim, czyli w Wildenhofie, pałac w Nerwikach, pałac w Worynach. Niestety większość tych majątków, tych budynków znikła, odeszła bez, praktycznie bez śladu. Stega mała, Stega wielka, przepiękne miejsca, zaniedbane niestety w tej chwili.
Aczkolwiek no powiem, że w Stedze ktoś kupił dawny budynek i w tej chwili remontuje. W Worynach także dawny budynek, tak zwana rządcówca, czyli Beamte House, jest odbudow- został odbudowany na przepiękny dom seniora. Mnóstwo jest miejsc właśnie wartych tutaj opisania i być może właśnie to stanie się tą następną książką, do której siądę i napiszę ją. To tyle ode mnie. Dziękuję Państwu za cierpliwość. Mam nadzieję, że nie byłem zbyt chaotyczny i być może do usłyszenia.